Czas na głosy mieszkańców. Właśnie rozpoczęły się konsultacje społeczne dotyczące przebudowy Placu Jagiellońskiego. Konsultacje potrwają do 14 lutego. To możliwość uzyskania odpowiedzi, jakie są oczekiwania co do tej bardzo ważnej części miasta wszystkich zainteresowanych. 5 i 6 lutego odbędą się w magistracie spotkania konsultacyjne. Pierwsze skierowane jest do przedstawicieli instytucji branżowych, czyli architektów i planistów. Na drugie spotkanie urząd zaprasza mieszkańców Radomia.
Miasto jest dla ludzi, a nie ludzie dla miasta. Warto przyjść, serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców. To bardzo ważne, żebyśmy wypowiadali się na temat otaczającej nas przestrzeni. Wykorzystujmy głos, który jest nam dany. Krytykujmy teraz na etapie konsultacji, zmieniajmy to, kształtujmy na własne potrzeby. Ja mam świadomość, że każda osoba ma inne potrzeby, ale myślę, że wspólnymi siłami w takich konsultacjach jesteśmy w stanie wypracować najlepsze rozwiązanie dla wszystkich mieszkańców, dlatego z niego korzystajmy.
Od 2 do 14 lutego w godzinach od 13 do 15 i od 17 do 19 czynny będzie punkt konsultacyjny w Galerii Słonecznej. Uwagi i sugestie można także przekazać w formie elektronicznej poprzez nadsyłanie uwag na adres konsultacje@umradom.pl lub wypełnienie formularza internetowego na stronie www.radom.pl/konsultacje, a także w wersji papierowej. Uwagi mieszkańców trafią do merytorycznego zespołu, który opracuje wnioski z nich wynikające. Wyniki konsultacji zostaną przedstawione w sprawozdaniu w terminie do 60 dni od ich zakończenia. Przypomnijmy, że wstępną koncepcję przebudowy Placu Jagiellońskiego opracowała radomska firma MB Architektura. Firma ta wygrała ogłoszony przez Urząd Miejski przetarg na opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej modernizacji Placu Jagiellońskiego. Jednym z elementów dekoracyjnych placu ma być fontanna.
Te są całkowicie inne, zawierają inne elementy i są ultranowoczesne ze względu na to, że będziemy mogli tam organizować duże imprezy masowe, łącznie z wyświetlaniem filmów na płaszczu wodnym, organizowaniem koncertów z elementami gry świateł i wody. To pełna innowacja, tego jeszcze w Radomiu nie było i w Warszawie to funkcjonuje w jednym miejscu. Masa ludzi na cotygodniowych spektaklach. Mam nadzieję, że i w Radomiu będziemy mogli takie sukcesy odnotowywać.
To, jak Plac Jagielloński będzie się prezentował po przebudowie, będziemy wiedzieć jesienią tego roku. Prezydent Radosław Witkowski spotkał się z ministrem sportu i turystyki Andrzejem Biernatem. Rozmowa dotyczyła najważniejszych inwestycji sportowych planowanych w Radomiu. Przy czym obie strony zadeklarowały zamiar wspólnej pracy w celu konsekwentnej realizacji wcześniejszych ustaleń i zapowiedzi składanych podczas publicznych wystąpień w okresie kampanii wyborczej.
Podczas tego spotkania pan minister Andrzej Biernat potwierdził to, co mówił w czasie kampanii wyborczej, Potwierdził zaangażowanie ministerstwa w projekt budowy w Radomiu hali widowiskowo-sportowej. Zadeklarował, że jest to jeden z kluczowych projektów inwestycyjnych w tym roku dla polskiego sportu, więc możemy liczyć na przychylność.
Teraz, jak podkreśla dyrektor Tyczyński, wszystko trzeba dobrze przygotować.
W pracę nad tym projektem zaangażowany jest bardzo mocno Wydział Inwestycji Urzędu Miejskiego, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Tutaj pan prezes i pan dyrektor dostali wyraźne polecenie od prezydenta Witkowskiego, żeby w jak najkrótszym czasie, jak najszybciej przygotować wniosek i przygotować tę inwestycję do przeprowadzenia, bo ona jest możliwa do rozpoczęcia jeszcze w tym roku i taki jest cel postawiony przez prezydenta Witkowskiego.
Rozmowy na temat budowy hali widowiskowo-sportowej kontynuowane będą podczas wizyty ministra Andrzeja Biernata w Radomiu, spodziewanej na przełomie lutego i marca.
Pan minister Andrzej Biernat zadeklarował, że na przełomie lutego i marca pojawi się w Radomiu, żeby tutaj na miejscu dyskutować o projekcie, zobaczyć, jak wyglądają postępy przygotowań. Także czekamy i mamy nadzieję, że do tego czasu będziemy już mogli rozmawiać bardzo konkretnie.
Koperty życia to kolejna inicjatywa władz Radomia podejmowana z myślą o osobach starszych. Postulat jej wprowadzenia w naszym mieście zgłosiła Radomska Rada Seniorów. Urząd Miejski przygotowuje się do akcji wydawania kopert życia, bo posiadanie takiej koperty to sprawa niezwykle ważna dla żyjących samotnie seniorów, a także osób niepełnosprawnych i innych trwale zmagających się z chorobami.
Koperty można będzie pobierać w Wydziale Zdrowia i Polityki Społecznej przy ulicy Żeromskiego 53, w MOPS-ie na ulicy Limanowskiego 134 oraz w parafiach oraz w klubach seniora, jak również w POZ-ach, gdzie postaramy się, żeby Państwo dyrektorzy pomogli nam w tej akcji.
Koperty umieszczane powinny być w lodówce, na której powinna się znaleźć naklejka sygnalizująca, że znajduje się w niej koperta życia. W kopercie muszą się znaleźć informacje na temat chorób, na które dana osoba cierpi, przyjmowanych lekarstw, skłonności do uczuleń, numery telefonów do najbliższej rodziny lub opiekunów. Wskazane byłoby umieszczenie tam karty z niedawnego pobytu w szpitalu, ksero dowodu osobistego i legitymacji ZUS.
Koperta i ta informacja jest ważna około roku. Później według możliwości, według potrzeb należy aktualizować te dane. Pracownik, ratownik, pracownik pogotowia, przyjeżdżając do domu, gdzie jest taka koperta, ma wszelkie dane i to pozwala uratować życie niejednokrotnie człowiekowi.
Koperty będą bezpłatne.
Umowa z wykonawcą budowy nowych wiaduktów na Żółkiewskiego podpisana. Za budowę nowego węzła drogowego u zbiegu miejskiego odcinka drogi krajowej nr 9 oraz linii kolejowej Warszawa-Kraków odpowiedzialny będzie pruszkowski Strabag. Nowe wiadukty na ulicy Żółkiewskiego mają być gotowe w ciągu 9 miesięcy. W przetargu na budowę wiaduktów wystartowało 5 firm i konsorcjów. Najmniej za wykonanie wszystkich robót zażądał Strabag. Oferta tego przedsiębiorstwa opiewa na kwotę 47 534 tysięcy. I to właśnie tę ofertę MZDiK uznało za najkorzystniejszą. Budowa nowego węzła na Żółkiewskiego nie będzie pierwszą inwestycją tej firmy realizowaną w Radomiu. W 2009 roku Strabag wyremontował ponad 2,5-kilometrowy odcinek ulicy Nowa Wola Gołębiowska, a w 2011 zakończył przebudowę 6 ulic wokół Słonecznego Centrum. Inwestycja, która się rozpoczyna, ma kluczowe znaczenie dla rozwoju podstawowego układu komunikacyjnego miasta. Jest też jedną z najbardziej oczekiwanych przez kierowców w Radomiu. Na czas trwania robót istniejący wiadukt na Żółkiewskiego zostanie wyłączony z ruchu i rozebrany. W jego miejscu powstanie nowy obiekt mostowy. Równolegle będzie trwała budowa drugiego bliźniaczego wiaduktu. W związku z tym, że na drogach objazdowych będzie zwiększony ruch kołowy, w ramach zamówienia muszą być również wzmocnione konstrukcje nawierzchni części z nich. Wykonawca przed rozpoczęciem zasadniczych robót będzie musiał wzmocnić nawierzchnię ulic Kozienickiej, Struga i 11 listopada, a także zbudować nową sygnalizację świetlną u zbiegu ulic Energetyków i Stara Wola Gołębiowska, która pozwoli na poprowadzenie objazdów. Po zakończeniu robót mostowych wykonawca raz jeszcze będzie musiał położyć nowy asfalt na Kozienickiej, Struga 11 listopada, a także odtworzyć nawierzchnię ulic Szarych Szeregów, Wernera Żółkiewskiego, Zbrowskiego, Energetyków i Brzustowskiej. Wzmocnienie konstrukcji nawierzchni wszystkich dróg objazdowych jest wymogiem kontraktu i nie ma możliwości rezygnacji z tych prac. Rozpoczęcie inwestycji na Żółkiewskiego w początkowym okresie nie będzie wiązało się z utrudnieniami dla kierowców. Z czasem jednak będzie konieczne zamknięcie fragmentu miejskiego odcinka Krajowej Dziewiątki i skierowanie ruchu kołowego na drogi objazdowe. Obecnie trwają uzgodnienia dotyczące tras objazdów, w tym dla ruchu tranzytowego, który MZDiK chce poprowadzić w taki sposób, by był jak najmniej uciążliwy dla mieszkańców centrum miasta. Trzy nowe boiska powstaną w Radomiu. Urząd Miejski ogłosił przetargi na budowę boisk przy PSP nr 20, Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 4, a także przy Gimnazjum nr 11. Dwa z tych boisk przy PSP 20 i ZSO nr 4 to realizacja wniosków mieszkańców złożonych w ramach budżetu obywatelskiego na ten rok.
Budujemy trzy boiska. Wszystkie te trzy boiska wychodzą naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. Głównie ostatnie boisko, które wymagało przesunięcia budżetowego, to boisko na Borkach. Dotychczas Borki nie były wyposażone w takie boisko ze sztuczną nawierzchnią i oświetleniem. Mamy nadzieję, że takie boisko spełni oczekiwania wszystkich mieszkańców Borek i okolic, jak również dzieci chodzących do szkoły i będzie służyło przez wiele, wiele lat.
Na boisko czeka m.in. młodzież z gimnazjum nr 11.
Boisko przy gimnazjum nr 11 to jest boisko pełnowymiarowe do piłki ręcznej, boisko wielofunkcyjne o nawierzchni syntetycznej, poliuretanowej. Na tym boisku będzie można pograć i w piłkę ręczną, i w piłkę nożną, piłkę siatkową, piłkę koszykową.
Przy PSP nr 20 powstanie cały kompleks sportowy.
Tam zakładamy, że na istniejącym boisku, które jest boiskiem o nawierzchni asfaltowej, chcemy wykorzystać tę istniejącą nawierzchnię asfaltową i położyć na niej nawierzchnię syntetyczną, bezpieczną, poliuretanową. I tam też będzie boisko pełnowymiarowe takie do piłki ręcznej, do piłki koszykowej, piłki siatkowej, ale również przy szkole numer 20 planowana jest budowa takiego boiska treningowego do piłki nożnej o nawierzchni ze sztucznej trawy plus około 60-metrowa czterotorowa bieżnia.
Boisko ze sztucznej trawy powstanie także przy szkole sportowej, czyli Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 4. Jak podkreśla dyrektor Wydziału Inwestycji, wszystkie boiska powinny zostać oddane do użytku jeszcze w tym roku. Ale to nie jedyne inwestycje sportowe. Nową salę gimnastyczną będzie miała szkoła podstawowa przy ulicy Ceglanej.
Tę inwestycję zakładamy, że zakończymy w 2016 roku. W roku bieżącym chcielibyśmy zrealizować stan surowy zamknięty tego obiektu, a w przyszłym roku wykończenie i też na 1 września, ale 2016 roku planujemy oddanie tej sali gimnastycznej do użytku.
Sala posiadać będzie także zaplecze szatniowo-sanitarne, powstanie łącznik do istniejącego budynku szkoły. Obiekt będzie jednokondygnacyjny, wykonany w technologii tradycyjnej. W zakres prac oprócz kompleksowego wykonania wszystkich inwestycji wewnętrznych wraz z koniecznymi przyłączami zewnętrznymi robót budowlanych wewnątrz istniejącego budynku szkoły związanych z dobudową łącznika wchodzi także zagospodarowanie terenu zewnętrznego, polegające na wykonaniu wewnętrznej drogi dojazdowej, zjazdu chodników, miejsc postojowych oraz oświetlenia terenu. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji ogłosił przetarg na parkomaty dla strefy płatnego parkowania.
Parkomaty, z których obecnie korzystają kierowcy parkujący w strefie płatnego parkowania, nie są własnością miasta, one należą do prywatnej firmy. Miasto dzierżawi te urządzenia od tej firmy i wnosi z tego tytułu odpowiednie opłaty. Ponieważ ta umowa wygasa z końcem marca, musieliśmy ogłosić nowy przetarg. To nowe zamówienie obejmuje instalację w strefie 74 parkomatów wraz z wgraniem oprogramowania, wraz z odpowiednią opieką serwisową przez cały okres trwania umowy, a jest to okres, przypomnę, 26 miesięcy, czyli do końca maja 2017 roku.
Parkomaty nie mogą mieć więcej niż 10 lat. Koszty dzierżawy urządzeń poniesie miasto. Natomiast kontrolerzy zostaną wyposażeni w przenośne urządzenia rejestrujące wykroczenia w strefie parkowania. Oferty w przetargu można składać do 4 lutego.
I to wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.